No, e, plany na, na dzisiaj były troszeczkę inne, bo mieliśmy rano nagrywać e, eszelony, ale królik dał <clears throat> i zapomniał mikrofonów. Potem jak po tym mikrofonem pojechałem do domu, to już się zrobiło za późno. I nie nagraliśmy dzisiaj filmu o eszelonach, ale za to nagramy dzisiaj film, który właśnie oglądacie. A oglądacie film z serii Broń palna w Polsce, bo w ciągu ostatnich dwóch albo trzech dni w temacie mm, broni palnej w Polsce troszeczkę się zadziało. Otóż pierwsza rzecz, która się zadziała, dotyczy prywatnych muzeów. A dotyczy w tej kwestii, że na profilu Stowarzyszenia Muzealników Pol- Prywatnych na Facebooku ukazała się informacja, że właśnie dowiedzieliśmy się, że Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego pod rządami ministra Sienkiewicza wystosuje pismo z wyjaśnieniem, że tylko muzea państwowe i samorządowe mogą posiadać sprawną broń. Muzea prywatne według ministerstwa będą musiały broń oddać. Zapewne do muzeów publicznych, zapewne do muzeów publicznych. Wracamy do tematu zbiórki pieniędzy na kancelarię prawną. To już nie jest śmieszne, to nie jest żenujące, to próba dokonania konfiskaty administracyjnej i wychodzi na to, że koalicja piętnastego października zamierza łamać konstytucję. No cóż, nie mam za wiele do czynienia z muzealnikami prywatnymi, państwowymi zresztą też, bo rzadko bywam. Rzadko daje się coś fajnego zrobić z, z muzeami, bo to muzea. No ale jest całkiem spora grupa, może nie jakaś bardzo liczna, ale jest jakaś tam grupa ludzi, którzy mają pozakładane prywatne muzea i którzy w tych muzeach mają broń różną. I tę wyklinaną przez niektórych maszynową, yy, znaczy i generalnie i tę broń yy, od czasu do czasu udostępniają. Czy w formie wystawy, pokazu, czy jakiejś prelekcji, czy na piknikach w formie live fire, gdzie można z takiej historycznej broni postrzelać. I tam jest broń różna, poczynając od tej wyklinanej, yy, niosącej śmierć i zniszczenie maszynowej, a kończąc na egzemplarzach naprawdę bardzo mocno historycznych, niejednokrotnie egzemplarzach z bardzo dużą historią danego egzemplarza, w sensie konkretnego numeru, tak? Nie typu, tylko egzemplarza, o którym wiadomo, jaką drogę przeszedł, kto go używał, w jakich okolicznościach go pozyskano, jakie były koleje losu wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Więc to są bardzo ciekawe eksponaty. Swojego czasu była sprawa podpułkownika, wtedy jeszcze majora Nowakowskiego, to był dwa tysiące ósmy albo dwa tysiące dziesiąty rok, były powstaniec warszawski, pseudonim Gacek, znałem gościa, trzydzieści lat, zmarł w zeszłym roku, w grudniu. On miał kolekcję broni niestrzelającej, miał pozwolenie na broń też, żeby nie było. Miał dużą bardzo kolekcję broni niestrzelającej, pozbawionej cech, tak jak się kiedyś pozbawiało, komora nabojowa, dziura, dziękuję, do widzenia. I te, o tej kolekcji wszyscy wiedzieli od lat, tak? Ja go poznałem w dziewięćdziesiątym trzecim chyba roku, czy jakoś tak. Zaprowadził mnie tam znajomy, weszliśmy do niego z ulicy po prostu, mieszkał w domu jednorodzinnym. Ding dong, wychodzi Nowakowski. Cześć Adaś, cześć, słuchaj, ja tu wiesz, przyszedłem, bo masz czas, mam. No bo ja tu kolegę z watu przyprowadziłem, to był mój instruktor. A dobra, wchodźcie już, tak oglądamy. W ogóle nie było z tym oporu, harcerze przychodzili, za, za komuny już było wiadomo. I w pewnym momencie wjechała do niego Abwehra, skonfiskowali mu tę kolekcję broni palnej, bo on w testamencie miał przekazać Muzeum Powstania Warszawskiego. W dwa tysiące dziesiątym roku, a przynajmniej tak mówią, że taki był testament. Nie wiem, co się stało teraz po jego śmierci. No i w dwa tysiące dziesiątym roku wjechała do niego Abwehra, skonfiskowali mu to wszystko, postawili mu jakieś tam zarzuty, legalną broń mu oddali, a tę w ich mniemaniu nielegalną, no bo oczywiście nie było na to kwitów, bo ona była kolekcjonowana przez kilkadziesiąt lat i pozbawiona tak, jak się kiedyś pozbawiało cech. Skończyła się sprawa na Trybunale w Strasburgu, wygrał, oddali mu tę kolekcję, nie całą podobno, tam parę elementów zginęło i jeszcze dostał srogie odszkodowanie. Więc są ci muzealnicy, którzy mają, mają czasami bardzo piękne kolekcje tej broni. I teraz co? Ktoś sobie wymyśli, że nie mogą, nie wiem, tu nie ma pod żadnego podparcia się żadnymi przepisami. Nie wiadomo, w jakim trybie chcą to nakazać, tak? Czy zniszczenie tej broni, bo pozbawienie cech broni palnej to jest zniszczenie broni, zwłaszcza historycznej. Jak chcą to odbierać? No zobaczymy. Sytuacja jest mocno nieciekawa dla tych muzealników, bo widać, że są zakusy, zakusy do zrobienia im pod górę. Znaczy generalnie ten odcinek można, jak widzicie, jestem zatytułowany, że coś może drgnąć w ustawie, tak? Tylko że okazuje się, że to może drgnąć trochę nie w tym kierunku, jakim byśmy wszyscy chcieli, czyli nie będzie łatwiej, a będzie trudniej. Niestety żyjemy w takim kraju, w jakim żyjemy. No więc ci muzealnicy mają teraz troszeczkę pod górę. Zobaczymy, czy coś się z tym da zrobić z ich strony, czy z tego jakoś wybrną, czy, czy będzie, no, czy będzie niefajnie dla nich. Wiadomo, że, że pewne, pewne środowiska bardzo chętnie by się pozbyły tych muzeów, które są, czasami mają zbiory dużo bardziej atrakcyjne niż muzea państwowe, ktoś tam się dopatruje w tym jakiegoś nie wiadomo jakiego zagrożenia i tak dalej, i tak dalej. No, są takie głosy.
I sprawa druga. Tu Wam się zaraz pokażę zrzut ekranu z oficjalnego profilu Ministerstwa Klimatu i Środowiska z, z, ten, z X-a, z dawnego Twittera. O co chodzi? Ministerstwo Klimatu i Środowiska chce wprowadzić zmiany w prawie łowieckim i w łowiectwie w ogóle. I wpis. Wiceminister Klimatu i Środowiska Mikołaj Dorożała, dwukropek. Założenia, które planujemy zrealizować, to rozporządzenie w sprawie zdjęcia z listy gatunków zwierząt łownych czterech gatunków ptaków, cyraneczka, głowienka, czernica, łyska, ochrona ciężarnych, lo-, ciężarnych loch oraz wprowadzenie badań lekarskich dla wszystkich użytkowników broni palnej. To nie jest wszystko, bo tam jeszcze w innych wpisach się pojawiały zakazy stosowania nokto i termowizji do polowań w nocy oraz ograniczenie polowań zbiorowych. I jakieś tam straszne obostrzenia o ogłaszaniu terminów w mediach, w ogóle nie wiadomo gdzie, bo, bo podobno blokują lasy. Nie znam się kompletnie na łowiectwie, nigdy nie byłem myśliwym, nie jestem myśliwym, mam nadzieję, że nigdy nie będę musiał zostać myśliwym, bo po prostu nie, przy czym zaznaczam, mam świadomość tego, że wędlina, którą kupuję w sklepie, nie rośnie na drzewach i nie pochodzi z drukarki trzy D, przynajmniej na razie. Ale nie mam nic do, do łowiectwa, jeżeli ktoś chce być myśliwym, to wolna wola. No i teraz tak, nie wiem, czy zdjęcie tych czterech gatunków ptaków to jest dobry pomysł, czy nie. Nie wiem, czy ochrona ciężarnych loch to jest dobra, czy nie, ale na przykład wprowadzenie ograniczeń co do termowizji, gdzie wiadomo, że już teraz są przypadki strzału do nierozpoznanego celu, co jest, umówmy się od razu, tak? Jest naruszeniem dyscypliny bezpieczeństwa, bo wszystkie przepisy bezpieczeństwa odnośnie strzelania mówią, nawet B L O S, tak? Nigdy nie strzelasz do nierozpoznanego celu. Musisz mieć świadomość tego, do czego strzelasz, więc jeżeli, ja to tak widzę, więc jeżeli myśliwi widzi, widzi, że coś mu się tam porusza w krzakach, to tak długo jak nie jest pewny, że to jest dzik, to nie strzela do niego, bo się może okazać, że to jest dzik na rowerze, tak? I będzie wtedy problem. Więc tego typu strzały, pomylenie czy gatunku zwierzęcia, czy strzał omyłkowy do człowieka, to jest ewidentne naruszenie dyscypliny bezpieczeństwa. To nie wynika z tego, że nie wiem, myśliwy źle widzi, źle, źle słyszy, jest stary, jest młody, jest kulawy, jest zdrowy. To nie ma żadnego znaczenia. To jest po prostu naruszenie dyscypliny bezpieczeństwa posługiwania się bronią palną. Nie wiem, czy ten, tam trochę poczytałem, więc ci, ci myśliwi tam mówią, że te zbiorówki to wcale nie jest, nie jest takie zło, jak przedstawia to ministerstwo, że one wcale nie zajmują tak, bo tam, że całe lasy są wyłączane. No jakoś nie chce mi się w to wierzyć, tak? I że informacje o nich w lokalnych mediach są podawane i, i lokalna społeczność o tym wie. A, i tam jeszcze było o zakazie udziału w polowaniach dzieci i, i chodziły pomysły, że nawet do dwudziestego pierwszego roku życia, chyba skrajny, a minimum do osiemnastego. Natomiast pojawia się tutaj wprowadzenie badań lekarskich dla wszystkich użytkowników broni palnej. I, i tak trochę nie wiadomo, o co chodzi, tak? No bo wszyscy, teraz tak, wszystkich użytkowników broni palnej, znaczy przede wszystkim jakich badań? Czy chodzi o badania przed wydaniem pozwolenia czy prawa dostępu do broni, czy chodzi o badania okresowe, czy jeszcze jakieś inne badania? No więc z tego co wiem, to wszyscy użytkownicy broni palnej w tym kraju, może nie, no nie wszyscy. Wszyscy, którzy mają stały dostęp do broni palnej, czyli jej posiadacze, jej użytkownicy ze służb mundurowych, wojska, policji i tak dalej, i tak dalej, osoby pracujące na strzelnicach, w sklepach z bronią, tak, gdzie jest stały, mają stały kontakt z bronią palną wynikającą czy to z hobby, czy z uprawionego zawodu. To te badania przeszli przy badaniu na pozwolenie, przy badaniu, przy przyjęciu do wojska, policji, służb i tak dalej, przy wyrabianiu koncesji, przy dopuszczeniu. Te badania już przeszli, więc nie ma co ich wprowadzać. Z drugiej strony są też użytkownicy broni palnej na strzelnicach komercyjnych, czyli ludzie po prostu z ulicy, którzy przychodzą, płacą pieniądze i pod nadzorem instruktora użytkują broń palną, czyli są użytkownikami broni palnej. I oni badań nie przechodzą. To poddajemy ich też? Czy to może nie o te badania chodzi w ogóle? Czy może chodzi o badania okresowe? Bo, ale tu nie ma słowa okresowe. No ale jeżeli okresowe, to w tej chwili z posiadaczy pozwolenia przechodzą nie tylko posiadacze kategorii A, czyli ochrony osobistej. Myśliwi mieli to przejść po raz pierwszy w zeszłym roku, ale PiS zniósł to rzutem na taśmę i nie przeszli. Więc teraz co? Wprowadzimy badania lekarskie dla wszystkich użytkowników broni palnej. No czyli dla wszystkich posiadaczy, ale co? Okresówkę będziemy walić też wszystkim kuźwa innym, tak? Ochroniarzom, żołnierzom, policjantom, sokistom, Abwehrze, S W W, S K W, wszystkim, wszystkim użytkownikom. A co wtedy z tymi użytkownikami komercyjnymi, którzy przychodzą na strzelnicę? Przed wejściem na strzelnicę i wzięciem broni do ręki, pach, badania, tak? Ważne trzy miesiące. No to jest jakieś, jakieś w ogóle... No jakieś coś oderwane lekko od rzeczywistości. No więc to tak, yy, chcieliśmy zmian w ustawie, no to je mamy. Było źle, no to wychodzi na to, że za chwilę może być jeszcze gorzej. Ale w tym wszystkim jest jeszcze jedna rzecz, trzecia. Otóż teraz trzymajcie się krzeseł, zapnijcie pasy, bo to jest po prostu jazda bez trzymanki.
Czyli mamy teraz tak. Ze strony rządowej wychodzą sygnały, że być może będzie się coś niefajnego działo w temacie muzeów. Trzymam kciuki za tych muzealników, żeby tam to wszystko z tymi prawnikami wyjaśnili, jak to działa, że to się tak nie da po prostu. No macie przekazać tę broń. Bo to są czasami, jeszcze tak wracając na chwilę do tematu, to są, to są czasami egzemplarze o bardzo dużej wartości kolekcjonerskiej, historycznej, ale też i materialnej, żeby nie było, czyli po prostu broń kosztująca kupę pieniędzy. Dalej mamy to łowiectwo i tam zagrożenie tym wprowadzeniem badań. A jeszcze znowu, bo to też mi umknęło. Ministerstwo Klimatu i Środowiska mówi coś o wprowadzeniu badań dla wszystkich posiadaczy, dla wszystkich użytkowników broni. I tak zachodzę w głowę, co Ministerstwo Klimatu i Środowiska ma do posiadaczy broni w ogóle. Może od biedy jakoś to przełożyć na, na, na myśliwych, ale też nie. Raczej będzie miało wpływ na polowania, na wykonywanie polowań, a nie na e, przepisy dotyczące użytkowników czy posiadaczy broni, bo za to odpowiada Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, tak? I ustawa o broni i amunicji, na którą, która nie jest dziełem e, Ministerstwa Klimatu i, i Środowiska, więc czemu takie dziwaczne postulaty? Znaczy ja wiem, że to jest jedna koalicja rządząca, więc jak ci coś wymyślą, padnie to na, na posiedzeniu rządu i to pyk, pyk, pyk i za chwileczkę pójdzie dalej i za chwilę M S W I A wyskoczy z pomysłem, że no to teraz wszyscy pach co pięć lat, nie? Wyskakujemy z pięciu czy sześciu stówek, robimy sobie badania i wszyscy będą szczęśliwi. Ale mamy takie dwa negatywne punkty, ale mamy jeszcze trzeci punkt. <laughs> Zapnijcie pasy. Uwaga. Prawo i Sprawiedliwość chce nowelizacji ustawy o broni i amunicji. trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wczoraj informacja. Ta akurat pochodzi z portalu InfoSecurity dwadzieścia cztery, link pod spodem. Grupa posłów Prawa i Sprawiedliwości złożyła w Sejmie projekt ustawy o ograniczeniu biurokracji i barier prawnych. Co ciekawe, w projekcie znalazły się dwa zapisy, które dotyczą bezpośrednio zmian w ustawie o broni i amunicji. Jeden dotyczy wyeliminowania stosowanej obecnie praktyki polegającej na błędnym interpretowaniu. Natomiast drugi polega na pozbawieniu możliwości wnoszenia przez komendantów wojewódzkich policji odwołań od orzeczenia lekarskiego. Projekt ustawy, dwa zapisy, bla, bla, bla. Pierwszą proponowaną przez posłów PiS zmianą jest to, że właściwy organ policji wydaje pozwolenie na broń, jeżeli wnioskodawca przedstawi ważną przyczynę posiadania broni oraz spełnia inne warunki określone w niniejszej ustawie. I dalej. Proponowana zmiana ma na celu wyeliminowanie stosowanej praktyki polegającej na błędnym interpretowaniu użytego w przepisie zwrotu Nie stanowi zagrożenia dla siebie samego, porządku lub bezpieczeństwa publicznego w oderwaniu od okoliczności wskazanych w artykule piętnastym ustęp pierwszy punkt szósty ustawy, czytam w uzasadnieniu. Skutkuje to wydaniem decyzji o odmowie pozwolenia na broń w sytuacji, gdy osoba ubiegająca się o pozwolenie była karana za popełnienie wykroczenia podczas gdy zgodnie z artykułem piętnaście jeden sześć za stanowiące zagrożenie dla siebie, porządku i tak dalej, uznane są tylko osoby skazane za określone przestępstwo, podają wnioskodawcy. I to jest akurat prawda, bo czasami na tych grupach, forach można znaleźć pytania, co zrobić w sytuacji, gdzie gościu występuje o pozwolenie na broń, ma trzydzieści pięć lat, a w młodości mają tam lat, nie wiem, siedemnaście, osiemnaście, bach, zrobi jakieś wykroczenie, tak? <coughs> Nie jakieś drastyczne, tylko tam, nie wiem, udział w bójce, takie młodzieńcze głupoty, no, czy jakieś tam inne, drobniejsze takie sprawy. I bach, jest halt i często kończy się to wysłaniem na powtórne badania, czasami pada w ogóle odmowa. Z kolei druga zmiana dotyczy artykułu piętnaście h ustęp drugi, który aktualnie mówi o tym, że odwołanie przysługuje osobie ubiegającej się oraz komendantowi wojewódzkiemu policji właściwemu ze względu na miejsce zamieszkania tej osoby. Posłowie PiS proponują, aby zapis brzmiał: odwołanie przysługuje osobie ubiegającej się, kropka. Celem zmiany jest pozbawienie możliwości wnoszenia przez komendantów wojewódzkich policji odwołań od orzeczeń lekarskich lub psychologicznych osoby ubiegającej się o pozwolenie na broń. Uzasadnienie. Komendanci wojewódzcy nie posiadają merytorycznych kwalifikacji. Do, <laughs> bo tak, to, to jest do kwestionowania przedkładanych im w toku postępowania orzeczeń lekarskich lub psychologicznych. To jest po prostu logika prosta jak budowa cepa, tak? Mam przynieść badania, no to je przynoszę, tak? Jest, to nie jest przypadkowe, żeby nie było, to nie są przypadkowi lekarze, tylko jest w każdym W P A spis pracowni, które mają, nazwijmy to umownie, licencje, są certyfikowane do wykonywania badań. Najczęściej są to, e, są to e, poradnie czy tam przychodnie, które jednocześnie wydają badania do uprawnień na prawa jazdy, te amatorskie, zawodowe, wózki widłowe, zawodowe w ogóle, tak? Wszędzie tam, gdzie w zawodzie wymagane jest prze, prze, przeprowadzenie psycho, badań psychote, tam psychotechnicznych, to się chyba nazywa, tak? Psychologicznych, psychicznych, psy, psychiatrycznych i tych ogólnych, a jest cała masa takich zawodów i te e, pracownie są do tego uprawnione i część z nich ma jeszcze uprawnienia do badania na broń palną i taka lista jest w W P A. Więc idę do, takiego, do takiej przychodni, przynoszę te badania, a pan komendant rzuca na nie okiem i mówi: nie, jeszcze raz, odwołuje się. Ale na podstawie czego? Pan komendant raczej z wykształcenia rzadko kiedy jest jednocześnie psychologiem, psychiatrą i lekarzem ogólnym. Raczej są to, powiedziałbym, niespotykane w przyrodzie połączenia. Więc na jakiej podstawie on to kwestionuje? No przyniosłem badania, Tak? Z certyfikowanej przychodni. Uznano, że jestem ok. Na jakiej podstawie pan y, komendant będzie pod, podważał wiedzę specjalistyczną i doświadczenie lekarza, który się podpisał pod tym wszystkim? I poszczególnych lekarzy, i lekarza orzecznika. Na jakiej podstawie? Także to jest ultralogiczne, no. To jest po prostu ultralogiczne. I dalej, jeśli w toku postępowania administracyjnego w przedmiocie wydania pozwolenia na broń organie prowadzący będzie dysponował dowodami, z których wynikać będzie, że stan zdrowia osoby ubiegającej się jest inny niż wynikający z orzeczenia i nie pozwala na wydanie tej osobie pozwolenia na broń, wówczas w oparciu o cały zgromadzony w sprawie materiał nadal będzie mógł wy- wydać decyzję o odmowie wydania pozwolenia na broń. Tak, i to jest też logiczne, tak, bo gość poszedł na, na badania, przeszedł te badania, ale na przykład wyszło z wywiadu środowiskowego, że nie wiem, że się często upija, a w badaniach nakłamał, tak? Bo, bo tam jest, są te ankiety. To jest test konsekwencji generalnie się wypełnia, tak? Tak zwany. Czyli masz jedno pytanie zadawane w różny sposób. Czasem pozornie niezwiązane z tym, o co cię pytali wcześniej, ale to nie do końca tak jest. Więc tu możesz, powiedzmy, próbować nakłamać, a z drugiej strony spływają tak, że jesteś agresywny, bo ktoś może siebie samego nie oceniać jako, oso- jako osobę agresywną, ale jego otoczenie będzie uważać go za osobę agresywną, tak? Czy tam coś nawywijał, czy się upija i tak dalej, i tak dalej. No to tak, to, to jest logiczne, tak? Ale nie może to być na zasadzie takiej, że ktoś przynosi i nagle się dowiaduje, że w badania zostaje zakwestionowane. Dlaczego? Bo tak. Hmm, okej. W tym kontekście należy mieć na uwadze, że orzeczenia lekarskie i psychologiczne na podstawie postępowania w przedmiocie pozwolenia na broń mogą wydawać wyłącznie spełniający określone w ustawie wymogi lekarza i psychologa. No tak, czyli to, co mówiłem. Wpisanie do rejestrów prowadzonych przez komendantów wojewódzkich policji po wcześniejszym ukończeniu z, z wynikiem pozytywnym właściwych szkoleń. Należy mieć na uwadze, że zawodowo zarówno lekarze, jak i psycholodzy podlegają odpowiedzialności dyscyplinarnej za naruszenie zasad wykonywania zawodu, czyli chodzi po prostu o to, że nie mogą sobie tam e, dobra, ja pachnie i, i, i przepuści po prostu jak leci. No nie, no nie, bo się naraża na odpowiedzialność. Stanowi to daleko idącą gwarancję, że również wydawane przez nich w toku postępowania pozwolenia na broń będą wydawane rzecze, orzeczenia, że będą rzetelne. Co istotne, jeśli propozycje grupy posłów PiS weszłyby w życie, nie byłyby jedynymi w ostatnim czasie zmianami, które wprowadzono w ubojce. W zeszłym roku, a tu tutaj piszą o tym, yy, o broni do ochrony osobistej dla mundurówki. To nie będziemy tego czytać, że trafią na podatny grunt. A, jest ciekawa informacja.
Według ustaleń InfoSecurity dwadzieścia cztery kropka p l do pierwszego listopada dwudziestego trzeciego tylko do W P A Komendy Stołecznej Policji wpłynęło tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć podań funkcjonariuszy różnych służb o wydanie pozwolenia na zakup i posiadanie broni palnej bojowej w celu ochrony osobistej. Uprawnienie uzyskało łącznie tysiąc sto osiemdziesiąt siedem funkcjonariuszy. Co ciekawe, przed zmianą regulacji przypadki ubiegania się o pozwolenie do broń, na broń do ochrony osobistej przez funkcjonariuszy były raczej sporadyczne. No były sporadyczne, bo funkcjonariusz ubiegający się o pozwolenie na broń do ochrony osobistej podlegał takim samym wymogom jak, jak zwykły Kowalski. No i na koniec komendant yy, odpowiedni dla jego miejsca za, zamieszkania mówił mu nie. A dlaczego? Bo nie, bo uważam, że panu jest niepotrzebny i zjazd, tak? A teraz jak im to udowodnili i ułatwili, no to tam macie w parę miesięcy, chyba w trzy, yy, tysiąc dwieście osób więcej. Bach, dziękuję. Dotąd najtrudniejsze pozwolenie teraz okazuje się najłatwiejszym dla niektórych grup. No i teraz, dlaczego mówiłem, żebyście zapięli pasy? Bo kuźwa dwa i pół roku było mielone, co mieliście u nas w filmach, w różnych klubach parlamentarnych, i PiS, i tam ziobryści, i, i kukizowcy, i do wszystkich klubów ludzie chodzili, tak? I starali się namówić na zmianę ustawy o broni i amunicji. Między innymi tam były te punkty, które teraz PiS wnosi, tak? Czyli tam o tej konieczności, o, o, o tej możliwości odwołania się komendanta i ten drugi o tych yy, tam, że coś w przyszłości ktoś nawywijał i nie, bo nie, tak? I przez dwa i pół roku było niemożliwe zmienienie ustawy o broni i amunicji w taki czy inny sposób, czy przyjąć jeden z gotowych trzech projektów złożonych przez różne trzy środowiska, czy wybrać z tych projektów coś, ale dokonać jakichś głęboko idących zmian, upraszczających, tak? To jest to, o czym mówiłem w tych wszystkich filmach. Tu macie link do, do playlisty. I osiem lat rządów, dwa i pół roku ciśnięcia ich o, o te zmiany i się nie dawało. I nagle dzisiaj PiS się obudził w momencie, kiedy nie mają większości sejmowej i w tej chwili w Sejmie mogą tyle, co przedstawiciel narodu, co już raz mówiłem, na gestapo w czasie wojny, tak? Nic nie mogą w tym Sejmie zrobić, bo mają sto dziewięćdziesiąt tam ilość osób, ale to nie jest większość, bo większość jest dwieście trzydzieści jeden i ich po prostu w każdym głosowaniu rozjeżdżają jak chcą. To teraz się obudzili. Dlaczego teraz się obudzili? Ano dlatego, że poparcie spadło, tak? I już nie jest fajnie, jesteśmy rządzącą większością, tylko jesteśmy bardzo dużo, największym klubem w Sejmie, ale jesteśmy w opozycji. I pewnie ktoś usiadł do Excela, do tabelki i policzył sobie, że dwieście dwadzieścia tysięcy osób posiadających pozwolenia na broń, potencjalnie jeszcze pewnie ze sto czy dwieście tysięcy osób, które się będzie ubiegać o broń i jakaś tam grupa e, miłośników sportu strzeleckiego czy, czy szkoleń wojskowych i tak dalej, plus część ich rodzin, to się nagle okazuje, że to jest kilka tysi- kilkaset tysięcy głosów. I nagle się okazuje, że można tym wy- wygrać wybory, tak jak było ostatnio. Tak? Podejrzewam, że gdyby mieli te kilkaset tysięcy głosów więcej, to by dalej rządzili. I teraz się kuźwa obudzili. Brawo! Dziewczyny i chłopaki z PiSu. Przy czym, żeby było jasne, to dotyczy dokładnie wszystkich, bo teraz ci rządzą, yy, pomysły na zmiany oby nie w, w ubojce są takie, jakie są, tak? Czyli ściganie muzealników, utrudnianie życia myśliwym, wprowadzenie być może badań dla wszystkich posiadaczy pozwolenia na broń. O, teraz jesteśmy goście, tak, teraz to rządzimy i w ogóle będziemy sobie robić co chcemy, tak? Ale za trzy lata na przykład z hakiem, albo może nawet wcześniej, jak się sytuacja odwróci, nie wiem, może się na przykład rozpadnie koalicja, może coś się wydarzy, ale przy następnych wyborach, jak się nagle okaże, że już nie mamy takiej większości, bo sondaże wskazują coś zupełnie innego i będzie walka o, każdy, o każde tysiąc głosów, to wtedy sobie jeden z drugim przypomni, powie, ty Heniek, kurwa, to, tych strzelców to już mamy trzysta tysięcy z pozwoleniami, to ich może być tam pod siedemset, osiemset tysięcy, może by się trzeba do nich uśmiechnąć. No i się pewnie będą uśmiechać, tylko pytanie brzmi, kto wam w to kuźwa uwierzy, tak? Jak robicie z nami to, co robicie? Oczywiście jest też wina środowiska, środowisko nie jest zjednoczone, jest podzielone, nie, myśliwi śmieją się ze sportowców, sportowcy śmieją się z myśliwych, ktoś tam się jeszcze śmieje z czarnego prochu, na takiej zasadzie jak, jak w wojsku, tak? Po co w każdej jednostce jest chemik, żeby saper miał się z kogo śmiać. No i to jest takie właśnie kuźwa, e, tak? Trzy projekty ustaw, dobra, no trzy projekty ustaw to jeszcze pół biedy, tak? Ale tutaj ci nie lubią tamtych, ty, tym się nie podoba to, tamci by zlikwidowali coś jeszcze innego, ci by utrudnili, ci by ułatwili, tak? A ci rządzący tak długo jak są przy władzy i mogą sobie robić co chcą i czują się bezpiecznie i komfortowo, mogą, jedyne, <laughs> najczęściej będą utrudniać, tak? Bo na to wychodzi, jak się patrzy tak, poza jednym to trzeba oddać Platformie Obywatelskiej, dwa tysiące jedenasty rok, zmiana ustawy o broni i amunicji do kształtu, który obowiązuje mniej więcej obecnie. Tam były jakieś małe poprawki, ale to była największa zmiana, najbardziej ułatwiająca dostęp do broni palnej w kraju przez ostatnie sto lat. Mniej więcej, jakby tak policzyć, tak? No tak, no w sumie tak, bo przypomnę, że pozwolenia na broń e, e, pierwsze w Polsce wprowadził dwudziestego piątego chyba stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku rozporządzeniem e, naczelnika państwa Piłsudski Józef. Pozwolenia na broń i kary za brak posiadania. Znaczy za nielegalne posiadanie. Więc e, to jest tyle śmieszne, co żałosne, tak? osiem lat rządzenia, dwa i pół roku kładzenia im do głowy, żebyście coś zrobili fajnego dla strzelców, żeby zdjąć pewne bariery, zlikwidować kretyńskie rzeczy typu książeczki, wymóg osobistego dymania do W P A z kwitem do zarejestrowania. Ja tam lubię chodzić do tego W P A warszawskiego, bo to są bardzo mili ludzie, to już nieraz mówiłem, ale Tak, no nie lubię być zmuszany do tego, żeby chodzić nawet do miłych ludzi, a jestem zmuszany. Kupię broń, sprzedam broń, bach W P A. Tak jakby nie można było. Dzisiaj widziałem, rozmawiałem z gościem, który mieszka w Kanadzie i pokazał mi pozwolenie na broń swoje. Pum! Karta plastikowa. Dziękuję, można. A mówię, że ma trzydzieści parę sztuk broni palnej i ponad trzydzieści tysięcy sztuk amunicji w domu. No i co? No i nic. A u nas myśli, ja mam trzy, trzy książeczki mam chyba. Tak? Tak. Trzy książeczki. I muszę to nosić ze sobą. No bez sensu kompletnie, no. Także mówię, no politycy są, tak, gratuluję, chapeau bas. Teraz to co możecie, drodzy, drogie posłanki i drodzy posłowie z PiSu, zmieniać. A teraz to, że, bo to jest oczywiście, oni podejrzewam, że zdają sobie sprawę z tego, że, że ten ruch to tak <laughs> nic nie zmieni, bo nikt nie będzie tego głosował najprawdopodobniej, chyba że jakimś cudem się w Sejmie większość za tym projektem opowie, w co raczej nie wierzę. Bo raczej spodziewam się, że może być już gorzej niż, niż było. I, I oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że oni o tym doskonale wiedzą, ale to jest takie puszczenie oczka. Chłopaki, nie zapominamy, nie zapominamy o was, troszczymy się o was, strzelcy. Wiecie, jak wygramy. Tak, tylko osiem lat rządziliście i co zrobiliście? No właśnie. Dobra, tyle, bo zaczynam się nakręcać. Dzisiaj na koniec filmu podziękuję wszystkim patronom. Zachęcę wszystkich patronów do wspierania w serwisie Patronite. Link poniżej. Dziękuję za wszystkie lajki, suby, komenty, szerowanie. Bardzo proszę o yy, współtworzenie naszego kanału przez lajkowanie, szerowanie, komentowanie, yy, żeby YouTube nas, nasze algorytmy YouTube'a traktowały nas fajniej i docieralność kanału rosła. Tyle. Dobra, następny film, mam nadzieję już wkrótce o sprzęciku.